Cześć, z tej strony Mati.
I Jarek, witajcie w kolejnym odcinku z The West.
To już jest trzeci odcinek i dzisiaj pokażemy um, rzemiosło, tak jak wcześniej chcieliśmy.
No, dzisiaj jesteśmy już teraz na koncie Matiego, żeby wam pokazać to, bo tam mieliśmy jeszcze za mały level niestety.
Tak, bo to jest od dwudziestego dopiero. Jak tutaj widzicie, można tutaj wytwarzać przedmioty. Tylko trzeba mieć oczywiście do tego produkty. Widzicie? Jestem kowalem akurat. Każdy może być kim chce, tylko zechce, czyli znachor, kowal, rymarz, kucharz polny, yy, polny, tak. I, i to wszystko. <laughs>
<laughs> I, i to wszystko.
To wszystko. I yy, oprócz tych, tych, yy, tych instrukcji, które są na początku, yy, można yy, dokupić dodatkowe. Tylko trzeba mieć najmniej, żeby kupić byle jaką instrukcję, pięćdziesiąt punktów rzemiosła. Czyli tutaj ja mam jedenaście, a żeby kupić następny, e, następną instrukcję, trzeba mieć właśnie pięćdziesiąt, a potem sto i tak dalej. Im więcej takich punktów, tym można kupić lepsze instrukcje na lepsze rzeczy.
Mhm.
No i to yy, wytwarza się przedmioty szybko, nawet nie sekundę, tylko trzeba mieć produkty do tego. I zauważcie, że żeby zrobić taki smar grafitowy, trzeba mieć węgiel na początku, potem przerobić to na grafit. Grafit za to trzeba przerobić na sproszkowany grafit, a sproszkowany grafit, do sproszkowanego grafitu trzeba dodać trochę wełny i powstaje smar grafitowy. Ja zobaczę, może w ekwipunku mam yy, smar grafitowy. Jest. I to jest dwadzieścia do czterdziestu obrażeń w bitwie o fort. I oprócz tego sproszkowany grafit.
No. Tutaj od razu u Matiego możecie zobaczyć, że te misje godzinne są. Nie okłamywaliśmy was.
A dokładnie.
<laughs>
Dokładnie, dokładnie. I teraz yy, na jakim przykładzie my to pokazywaliśmy? Na jagodach. To teraz pokażę wam, jak to wygląda yy, na powyżej dwudziestym poziomie. Powyżej tam dwudziesty poziom, tak.
Zobaczcie. Pamiętacie, to było sześć trzydzieści sześć. Teraz jest dwa procent, trzydzieści sześć i dwieście szesnaście.
No.
A na początku piętnaście sekund do dziesiątego poziomu było to chyba dwadzieścia sześć procent nawet.
Mhm, no gdzieś tak.
Dokładnie, więc to... Tutaj macie motywację. Im większa motywacja, y, tym będziecie mieć więcej, y, doświadczenia, dostaniecie za daną pracę i więcej, y, pieniędzy. Zobaczymy jeszcze bitwę o fort, czy jakaś jest. Dziś o godzinie dwudziestej, dziś o godzinie pierwszej. Ola, kto to, kto tutaj tak o w takiej godzinie tutaj zostawię. Aha. No i tutaj macie tak, e, manewry. E, to jeżeli sojusz ma fort, to można zapoczątkować manewry, czyli, e, bitwy ćwiczebne. Taktyka, razem ze swoim sojuszem można opracować taktyki. To jest o-, ogólnie, e, ćwiczenie wojenne. E, własne forty, e, tutaj pokazuję forty nasze, których akurat nie ma. Mieliśmy jeden, ale został odebrany z powrotem przez sojusz o nazwie Legion. E, I ostatnie bitwy, tutaj możecie z-, e, można zobaczyć, jakie były ostatnie bitwy w ostatnim czasie. Szukam właśnie tego fortu, co ostatnio. O, tutaj chyba. O, to nie. A to jeszcze późniejsze. Prób-, chcę znaleźć właśnie. Yy, ale nie wiem, czy... Gdzie to jest? O, tam był ten. No i zgubiłem.
<laughs>
O, jest. A to jeszcze też, no. Tam też było, ale to... Bo to było jakieś ponad dwa tygodnie temu. Więc... Nawet może więcej. O, tu był. Mhm.
To trochę... Nie, to, to... Dobra, to przejdziemy dalej. No i tutaj wyszukiwanie fortu. Jeżeli sojusz czy miasto ma fort, to tutaj oprócz tego, że wycentruj postać, wycentruj swoje miasto, to jeszcze tutaj jest wycentruj fort. I jeżeli macie więcej fortów, pokaże się lista. E, rzemiosło pokazaliśmy. No i tutaj można dołączyć do bitwy. Zobaczymy, kto atakuje Win- Winchester. Legion. Nie no, my tutaj jesteśmy. Bo jesteśmy, byliśmy, jesteśmy bardzo wdzięczni właśnie sojuszowi Nemesis, ponieważ pomógł nam zdobyć ten fort Old Nevada. Ale mamy zamiar przejść do sojuszu Z W Z, ale to jeszcze nie wiadomo. I jak tutaj widzieliście, tutaj potem pokazuje się, za ile godzin jest bitwa. I dlatego nie zapomnijcie o niej, żeby wyruszyć na przykład. I przed każdą bitwą o fort pokazuje się komputer. Taki Henry, no tak, zawsze jest. Mówi, że zbliża się bitwa o fort i za godzinę jest. No, nawet jeżeli się nie zapisaliście, to zawsze wyskakuje taki komunikat, że niedługo jest bitwa o fort i żeby dopomóc swoim kompanom. No i tak, jeżeli chcecie iść na jakąś bitwę, to nie musicie szukać, tylko zawsze jest, że za godzinę, godzinę przed bitwą jest taki komunikat do wszystkich graczy. Tyle, że dojście czasami jest bardzo długie. Czasami to jest kilka minut, a czasami to są godziny.
No niestety. I wtedy nie możemy robić swoich misji, tylko on idzie tam.
Mhm. Jeżeli macie pieniądze przy sobie, gotówkę, się zginie w takowej bitwie o fort, to tej, tych pieniędzy już się nie ma niestety. Dlatego trzeba wpłacać do banku Tak, tutaj. Tutaj się wpłaca do banków w mie-, w kasie miejskiej, żeby na przykład móc rozbudowywać miasto. Bo na początku nasze miasto nie miało w ogóle tych sklepów. Ba-, hotel był na poziomie pierwszym. Nie było szeryfa. Bank był na poziomie pierwszym. Kościół na poziomie pierwszym. Ratusz na poziomie pierwszym. No i dzięki bu-, rozbudowie doszliśmy do mniej więcej taki, takiego poziomu, jednakże to nie jest jakiś super wynik, ponieważ zauważcie, że najlepsze miasto ma czterysta siedemdziesiąt osiem tysięcy punktów rozbudowy. To jest aż, to jest prawie dwa razy tyle, ile ma drugie mie-, dru-, drugie miasto. Więc oni naprawdę się starają.
No.
A potem jest po sto tysięcy już, pięćdziesiąt tysięcy i tak dalej. Więc my nie mamy takiego dobrego wyniku, ale idziemy w górę. Powoli, bo powoli, ale idziemy. No i, y, pokazaliśmy wam, em, rzemiosło. Niestety nie załapiemy się na żadną bitwę o fort.
No niestety.
Tak, ale obiecujemy, że postaramy się pokazać bitwę, jak będziemy już uczestniczyć w niej.
No.
Tak, bo to mogę, można tylko pokazać, jak to wygląda z raportu potem, ale to, to jest raport, a tak nie wygląda bitwa, że kilka sekund i tak dalej. Tylko czasami to nawet to jest kilka minut, a czasami to po prostu ciągnie się godzinami. Godzinę, dwie.
Mm, to długo.
No, ale to tylko przy dużych fortach.
Mhm.
A przy małych to zwykle trzydzieści minut. Coś około. Max tam czterdzieści minut. Max.
No. Mieliśmy jeszcze coś pokazać?
Właśnie chyba, no mieliśmy te forty, no ale że nie ma, to już, to już raczej nie pokażemy.
Może jeszcze zrobimy taki jakby dodatkowy odcinek z, na, z tych samych fortów i...
Tak, tak, tak. No to, to po prostu yy, z-, nagramy taką bitwę o fort i no, tak. Bo wiecie, ta bitwa o fort specjalnie weźmiemy na mały fort, bo nie będziemy tyle nagrywać.
Bo duży fort może się ciągnąć przez o, dużo czasu. No to nasz odcinek już się kończy.
No niestety. <laughs>
<laughs> No i e, serdecznie zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Łapkujcie, komentujcie, co tam tylko zechcecie. Podawaj
No grajcie na serwerze Ikarilia.
i Karili, zapraszamy do miasta Osada Apaczów, pisać do Jarek zero zero i Młody Samuraj, chętnie przyjmiemy.
Do...
O, no i oraz do współzałożyciela miasta jednego, a zwie się on Toki osiemdziesiąt dziewięć, do niego również piszcie. Zapraszamy serdecznie, nawet jak dopiero zaczynacie grać, chętnie wam pomożemy <clears throat> się oswoić z tą grą. No i to, no zapraszamy.
No.
Dzięki za oglądanie. Z tej strony Mati.
I Jarek, na razie.
Cześć, do następnego odcinka.